Witam, cześć i czołgiem, pozdrawiam serdecznie, Filip Piecowski, Rumcajs z lasu. Rozpoczynamy sobie biwak. To jest cały sprzęt. Pałatka przewieszona na tyczce. Śmiało możemy sobie pod nią wejść. Podziwiać uroki piękne lasu, jak mi ptaszki ładnie ćwierkają. Jak wspominałem wiele razy, moim ulubionym zwierzątkiem jest lis, kocham lisy. Trochę mi zasłał gardło, także mogę niewyraźnie mówić. Tam słoneczko się przebija ładnie. Spodnie K S K, Flektarn oddziałów specjalnych Bundeswehry. Buty H X Combat Light Durability Gore-Tex. Jak wiele razy wspominałem, przerzuciłem się z Bundeswehr dwa tysiące pięć na ten model obuwia. Proszę tylko spojrzeć, jakie piękne uroki lasu. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piotrowski. Rozpoczynamy biwak. Darz Bór.